Generalnie coś mi zaraz rozwali. Nagrywałem tutaj Glitch Attraction już, super jestem jak widać tutaj na, na trzecim stage'u. No ale niestety kurna, muszę to przejść jeszcze raz, bo mi nie nagrało dźwięku, a wcześniej w ogóle jeszcze jak próbowałem... Co kurwa? Masz raz. O, Springtrap. Więc tak, nagrałem dwa pierwsze poziomy, wszystko było ogólnie spoko. No zmarnowałem generalnie dwie godziny swojego życia, bo na początku był jakiś format w ogóle nie wiadomo jaki, nie mogłem nic z tym zrobić. Później jak to próbowałem odzyskać, to już mam za to bez dźwięku, więc no... Ee, mógłbym to, że mógłbym wrzucić gameplay, no ale by wyglądał mniej więcej tak. Eee, no ale spoko, po prostu nagram to jeszcze raz od nowa. Teraz postaram się to po prostu przespeedrunować. Eee, dwa pierwsze poziomy w, w jednym odcinku, później już raczej będzie po jednym, bo to, e, bo to takie mm, proste nie jest. Sam drugi level mi zajął chyba z, nie wiem ile, ale za dużo. Z ponad półtorej godziny to chyba na pewno. Tak coś kurna czuję. Ja pierwszy, bo tam szybciutko, no ale zobaczymy ile mi teraz zejdzie, chociaż tak już coś czuję, że jeszcze trochę to będzie. Okej, i tak. Glitch Attraction, jeżeli e, ktoś tam nie widział, chociaż nie wiem, czy tak jest. E, gra, gdzie po prostu, wiadomo, kolejny fangame FNAFa, tylko że tym razem robimy zagadki w pokoju w międzyczasie. Kiedy nas animatroniki chcą zjeść. A, właśnie to jest bez sensu, tak, tu jest ten fast tip. E, ma mi o to, że, e, że są na początku do takie pokoju e, porady, jak go przejść i tak dalej, to one są zbyt ogólne trochę, zamiast robić właśnie takie na game overze, takie dokładne e, tipy, to powinni zrobić według mnie na początku trochę.
Hello user. Welcome to the renewed and redesigned Fazbear Attraction. Here, you will experience all the creepy stories made by lunatic painters of Fazbear Entertainment since nineteen eighty-seven, where the robots come to life, a murder room place, and accidents happened in the bathrooms.
Bo tak ciężko, ciężko się trochę domyśleć, jak co działa.
Do not link to the two thousand twenty-seven accident if you really think you are prepared for this journey where you may experience things such as fear, panic, injuries, extreme sweating, epilepsy, fainting, heart attacks, and their variations. Join us right now for a price of a door for you. Please give all your excellent.
Tu zostawię itemki.
The door has been opened. Thank you and have a new great experience.
Już zaczynajmy. O, super, że jest tak z boku. Eee, zacznijmy po prostu. Dzięki tutaj Foxy. Dałbyś proszę latareczkę, co? No, dziękuję bardzo. Myślałem, że skończyła muzyka przez chwilę. Dobra, idziemy.
I koniec muzyki. Szkoda, że nie mogę sprintować w tym, w tym wencie. Okej. Teraz jesteśmy tu i... I tyle. Jakiś klucz. Okej, więc tak jak mówiłem, nagrywanie tego The Glitched Attraction jest tragiczne. E, ucięło mi połowę materiału, więc jedyne co teraz mogę zrobić, to po prostu wyjaśnić, o co chodzi w e, pierwszym stage'u, bo z tego co wiem, to raczej tam tylko tą e, urywkę, gdzie mi się już udało. Więc ja raczej powiedziałem, że na początku potrzebuję kluczy, no bo przez te klucze właśnie e, mogę otworzyć skrzynkę, która później mi daje możliwość robienia innych zagadek. Tak samo na tym e, poziomie muszę się bronić tylko przed e, trzema animatronikami, czterema, sorry. Jedną to jest marionetka, która wychodzi tam ze ściany, Fredbear, który wychodzi z okna, Balloon Boy, który jest na krześle, którego nawet chyba było widać. E, no i jeszcze są, jest e, Freddy, znaczy ten z FNAFa czwórki, Nightmare Freddy. No, wiadomo o kogo chodzi. No i po prostu muszę uciec przez ścianę. O, klucz. Um, to jest drugi. Otwórz to. I zbierz ten klucz. O, Fredbear już to jest. Więc tak, teraz nakładamy e, Freddy'ego. O kurna. Przy okazji się nie walam od marionetki. Co tu jest źle? Fredbear, ty śmieciu. Nie! O nie, no Balloon Boy się triggeruje, proszę. On już wstawał do mnie, ty! Nie słyszałem cię tym Fredbearem. No teraz już na pewno wszystko jest dobrze, no. Jest. Proszę, no. Ty nie wstawaj. osiem, osiem, dwa, zero, zero, zero.
Dobra. Jest, kurwa. I tak mi za długo zajęło trochę. No i teraz największe ścierwa. Okej, więc tutaj bronimy się przed Chicą. To się bronimy się przed Chicą, unikamy jej. I przy okazji szukamy kodu. W śmieciu. A, i to jeszcze jest Mangle. Okej, mam sześć, mam dwa. Eee, potrzebuję jeszcze czterech. Czemu nie miałem dźwięku, że ona mnie zauważyła tą Chicą? Pięć. Cztery. Jest jeden. Co to takie dźwięki? Jakiś achievement w ogóle dostałem, nie wiem, ten... Skąd? Kółko, sprężyna przerywane. Idę do szafy. Dobra. Wow, udało się za pierwszym razem, co jest? Teraz było słychać. <laughs> Okej, teraz najcięższa część tego wszystkiego, czyli znalezienie sześciu chyba... Sześciu albo pięciu kółek zębatych, które mogą być wszędzie na tej mapie i ich nie widać totalnie. O, Chica, no. No, weź to. Mam młotek! Czemu mam młotek? Teraz jedz mnie. <laughs> Jest to jumpscare'a, kurwa, dzięki. Czemu ja miałem młotek? Tak zobaczyłem. Dobra. Czemu ona tak długo biega? Ona tak nie biegała długo. Boże, teraz taka na Freddy'ego przez tą całą sytuację z Chicą. O, on ma w ryju. Dobra. Teraz tak. To tu. No nie teraz, proszę. Ja pierdziel, no proszę.
Proszę, no gdzie było ostatnie kółko zębate, no? Nie było go nigdzie. Okej, więc tak jak mówiłem, nagranie tego The Glitch Attraction to jest totalna tragedia. Więc, e, no, jak widać, kolejny klip jest bez dźwięku, jest sam wideo, w ogóle bez mojej kamerki, więc no. To było w sumie chyba pożegnanie tego odcinka, tak się kończy tutaj drugi stage. No i widzimy się w następnym.